81. Tour de Pologne UCI World Tour. Etap pierwszy, 12 sierpnia, Wrocław-Karpacz. Wrocław, stolica Dolnego Śląska. Miasto położone na 12 wyspach nad Odrą, często nazywane jest Wenecją Północy. Bogate dziedzictwo tysiącletniej historii splata się tu z nowoczesnością. Niepowtarzalna atmosfera oraz wyjątkowe zabytki przyciągają wielu turystów. Czarny Bór to gmina ludzi z pasją. Leży na historycznych piastowskich ziemiach, słynie z walorów krajobrazowych i atrakcji turystycznych. Sobótka, miasto położone u podnóża Ślęży. Jedna z najstarszych osad targowych w Polsce, skrywa w sobie wiele ciekawostek, zabytków i legend. Położony w sercu Karkonoszy Karpacz to miasto ludzi aktywnych. Ukształtowanie terenu, odpowiednia infrastruktura i warunki klimatyczne przyciągają miłośników turystyki pieszej i rowerowej, a zimą amatorów białego szaleństwa. Blisko 100 km szlaków turystycznych, przepiękny Karkonoski Park Narodowy oraz świetnie rozwinięta baza noclegowa. Brzmi jak propozycja nie do odrzucenia. Już na sam początek 81. Tour de Pologne kibice otrzymają solidną dawkę kolarskich emocji. Liczący niespełna 160 km pierwszy etap z Wrocławia do Karpacza prowadzi w całości malowniczymi drogami Dolnego Śląska. Trasa początkowo dość płaska, w drugiej części dynamicznie się rozwija, a pod koniec serwuje kolarzom kilka wymagających podjazdów, w tym kultowy finałowy podjazd pod Orlinek w Karpaczu. Zanim jednak poznamy zwycięzcę i pierwszego lidera, kolarze powalczą o punkty w klasyfikacji najaktywniejszego zawodnika na premiach lotnych Lotto w Sobótce i Czarnym Borze. Na trasie znajduje się także premia specjalna Sudal w Świdnicy, premia specjalna Lake Hill w Karpaczu oraz premie górskie PZU trzeciej kategorii na Przełęczy Tąpadła oraz drugiej kategorii na Przełęczy Kowarskiej. Etap drugi, 13 sierpnia, Mysłakowice-Karpacz. Jazda indywidualna na czas. Mysłakowice. Malowniczo położona gmina słynąca z pięknych lasów i stawów. Piękne krajobrazy i ciekawe zabytki zachęcają turystów do odwiedzin, a mieszkańcy dumni są z wielokulturowego dziedzictwa tych terenów. Położony w sercu Karkonoszy Karpacz to miasto ludzi aktywnych. Ukształtowanie terenu, odpowiednia infrastruktura i warunki klimatyczne przyciągają miłośników turystyki pieszej i rowerowej, a zimą amatorów białego szaleństwa. Drugi etap 81. Tour de Pologne, jazda indywidualna na czas, to poważny sprawdzian dla kolarzy. Co prawda trasa liczy tylko 15 km, ale niemal od startu w Mysłakowicach do mety w Karpaczu wiedzie pod górę. Na krótkim odcinku przewyższenia wynoszą około 460 metrów, a w finałowej części etapu nachylenie sięga 10%. Na kolarzy czeka więc walka nie tylko z wymagającą trasą, ale też z własnymi słabościami. Kibice mogą się spodziewać wielkich emocji, a klasyfikacja generalna sporych przetasowań.
Etap trzeci, 14 sierpnia, Wałbrzych, Duszniki Zdrój, COS. Wałbrzych. Wspaniały zamek Książ, stuletnia palmiarnia, Muzeum Porcelany i zabytkowa stara kopalnia to wizytówki jednego z najciekawszych miast w Polsce. Wyobraźnię turystów rozpalają zagadki II wojny światowej, a malownicze położenie i wiele szlaków przyciągają miłośników rowerów i wędrówek. Duszniki Zdrój. Uzdrowiskowe miasteczko położone w malowniczej dolinie na ziemi kłodzkiej. Największym bogactwem naturalnym są lecznicze źródła wód mineralnych, a jednym z głównych walorów jest wyjątkowy podalpejski klimat. Górskie otoczenie to wymarzone miejsce dla wszystkich, którzy kochają aktywny wypoczynek. Zimą staje się mekką dla fanów sportów narciarskich, oferując najnowocześniejszą infrastrukturę. Trzeci etap 81. Tour de Pologne to ponad 155 km ścigania po malowniczych drogach Dolnego Śląska i terenach Gór Sowich oraz Gór Stołowych. Trasa wymagająca, pofałdowana z czterema górskimi premiami PZU drugiej kategorii: Przełęcz Walimska, Przełęcz Jugowska, Góra Świętej Anny oraz Karłów. Niedługo po starcie z Wałbrzycha kolarze powalczą także o punkty na premii lotnej Lotto w Pieszycach. W drugiej części etapu kolarze pokonają dwie rundy w okolicach Parku Narodowego Gór Stołowych. Decydująca o zwycięstwie rozgrywka to Duszniki Zdrój i meta przy Centralnym Ośrodku Sportu. Etap czwarty, 15 sierpnia, Kudowa Zdrój, Prudnik. Kudowa Zdrój, znane od wieków uzdrowisko położone w malowniczej dolinie między Górami Orlickimi i Stołowymi. Sercem miasta jest przepiękny park zdrojowy z XVIII wieku. To centrum najważniejszych wydarzeń kulturalnych, takich jak Festiwal Moniuszkowski, Festiwal Czesko-Polski czy Rockowa Kudowa. Bystrzyca Kłodzka. Urocze miasteczko w sercu Kotliny Kłodzkiej, od lat kochane przez filmowców. Kryształowa Aleja Gwiazd to tylko jedna z wielu atrakcji. Słynące z krzywej wieży Ząbkowice Śląskie to niezwykła miejscowość na Dolnym Śląsku. Mało kto wie, że właśnie tu swoje korzenie ma historia o Frankensteinie. Pierwsza wzmianka o Otmuchowie pojawiła się w Bulli Wrocławskiej z XII wieku. Dziś miasto przyciąga turystów historycznym dziedzictwem i pięknym krajobrazem. Leżący między Niziną Śląską a Górami Opawskimi Prudnik określany jest mianem najpiękniejszej miejscowości wycieczkowej Górnego Śląska. Turystów zachwyca unikatowymi atrakcjami, a położenie czyni go doskonałą bazą wypadową dla rowerzystów. Szczególne znaczenie mają tradycje kolarskie. Co roku rozgrywany jest tu memoriał Stanisława Szozdy.
Czwartego dnia 81. Tour de Pologne kolarze wystartują z Kudowy Zdroju, by po prawie 200 kilometrach jazdy zafiniszować w Prudniku. Przejadą z województwa dolnośląskiego do opolskiego, a czwarty etap powinien być szansą dla sprinterów. W pierwszej części etapu na kolarzy czeka kilka podjazdów, w tym premia górska PZU drugiej kategorii na Przełęczy Jaworowej. W drugiej trasa robi się coraz bardziej płaska i na mecie można spodziewać się finiszu z peletonu. Czwarty etap to także okazja do zdobycia kolejnych punktów w klasyfikacji najaktywniejszego zawodnika. Na trasie znajdują się aż 3 premie lotne Lotto w Bystrzycy Kłodzkiej, Ząbkowicach Śląskich i Otmuchowie, a także premia specjalna Sudal w Kamieńcu Ząbkowickim. Etap piąty, 16 sierpnia, Katowice, Katowice. Katowice już od ponad dekady są związane z Tour de Pologne. Wyścig na dobre wpisał się w sportową tradycję miasta, które w ostatnich latach przeszło wiele przeobrażeń. Dziś to pełne zieleni i nowoczesne centrum liczącej ponad 2 miliony mieszkańców metropolii. O sportowym duchu Katowic przekonuje także coraz większa liczba dróg rowerowych, dzięki czemu mieszkańcy chętnie wybierają rower jako sposób spędzania wolnego czasu i środek transportu. Jaworzno to miasto energii, nowoczesnych inwestycji i zielonych przestrzeni, optymalne do pracy, mieszkania i relaksu. Piątego dnia 81. Tour de Pologne kibice mogą się spodziewać sprinterskiej walki na finiszu. Miastem gospodarzem piątego etapu są Katowice, skąd peleton wyruszy w stronę Małopolski. Tam na kolarzy czeka dość mocno pofałdowana runda, na której znajduje się jedyna górska premia PZU trzeciej kategorii w Ojcowie. Dorobek punktowy w klasyfikacji najaktywniejszego zawodnika będzie można poprawić na dwóch premiach lotnych Lotto w Jaworznie i Mysłowicach. Na trasie znajduje się także premia specjalna Decathlon w Bukownie. Po niemal 190 km jazdy peleton wróci do Katowic. Etap szósty, 17 sierpnia. Wadowice, Bukowina Resort. Wadowice, położone w Dolinie Skawy, otoczone górzystymi terenami Beskidu Małego, są doskonałą bazą wypadową dla rowerzystów i piechurów. Spośród licznych szlaków największą popularnością cieszą się Leskowiec i Groń Jana Pawła II. Wadowice aktywnie promują kulturę rowerową, organizując wiele imprez sportowych. Leżąca w sercu Górnej Orawy Jabłonka to górskie powietrze, drewniana architektura i specyficzna gwara u podnóża Tatr. Szaflary, niewielka podhalańska wieś, kryje wiele atrakcji. Idealne miejsce na odpoczynek z dala od miejskiego zgiełku. Bukowina Resort to kompleks wielu usług i atrakcji zapewniający spokój, wyciszenie i bogatą ofertę rozrywki w jednym miejscu. Wyjątkowość podhalańskiej krainy, dbanie o lokalne środowisko i bycie eko to priorytety jednego z najbardziej znanych miejsc wypoczynkowych w Polsce.
Szósty, najtrudniejszy etap 81. Tour de Pologne może okazać się decydujący dla klasyfikacji generalnej. Kolarze mają do pokonania ponad 180 km prawdziwie górskiej trasy, ponad 3000 metrów przewyższenia, nachylenie sięgające 19% i dwa kultowe podjazdy – ściana Bukowina i ściana Harnaś. Na trasie znajdują się dwie premie lotne Lotto w Jabłonce i Szaflarach. Po nich rozpocznie się decydująca walka o zwycięstwo. Trzy premie górskie PZU pierwszej kategorii, dwukrotnie ściana Bukowina i raz ściana Harnaś i wreszcie finałowy podjazd do Bukowiny Tatrzańskiej. Tu będą liczyć się tylko najlepsi. Etap siódmy, 18 sierpnia, Kopalnia Soli Wieliczka, Kraków. Kopalnia Soli Wieliczka już w średniowieczu była jednym z najbardziej nowoczesnych przedsiębiorstw w Europie. Dziś jest bezcennym zabytkiem wpisanym na listę UNESCO oraz licznie odwiedzaną podziemną atrakcją turystyczną. Myślenice to miasto, w którym dobrze się żyje, korzystnie inwestuje i atrakcyjnie wypoczywa. Kraków to miasto o tysiącletniej tradycji, dawna siedziba polskich królów, a dzisiaj ważna europejska metropolia. To także stolica polskiej kultury. Rocznie odbywa się tu ponad 100 festiwali i wydarzeń kulturalnych. To także miasto prężnie działających firm, inwestujących przede wszystkim w nowe technologie. Miłośnikom sportu i rekreacji stolica Małopolski oferuje wiele możliwości aktywnego spędzania wolnego czasu, m.in. dzięki nowym inwestycjom. Siódmy finałowy etap 81. Tour de Pologne to ponad 150 km trasy z kopalni soli Wieliczka do Krakowa. Malownicze tereny Małopolski, przepiękne widoki i zapewne sprinterski finisz na Błoniach. Na trasie znajdują się jedna premia górska PZU trzeciej kategorii w Bieńkówce, premia lotna Lotto w Myślenicach, premia specjalna Decathlon w Czernichowie oraz premia specjalna Sudal w Kaszowie. Finałowa rozgrywka to dobrze znane rundy na krakowskich Błoniach i finisz w Alei Fosza. Tu poznamy zwycięzców wszystkich kategorii, w tym klasyfikacji generalnej 81. Tour de Pologne.